19 października biegacze zrzeszeni w Podkowiańskim Towarzystwie Biegowym zaprosili wszystkich chętnych na krótką dwukilometrową przebieżkę ulicami Podkowy. Postanowili w ten sposób uczcić rocznicę powstania stowarzyszenia. Reprezentacja naszej redakcji wzięła udział w tym biegu i spotkaniu.
Czy mógłby nam pan podsumować działalność Stowarzyszenia Biegowego w Podkowie Leśnej?
Stowarzyszenie biegowe formalnie zawiązało się dopiero niecały miesiąc temu, także do niedawna działaliśmy jako grupa nieformalna. Zorganizowaliśmy w tym roku dychę. Już planujemy drugą. Oprócz tego cały czas odbywają się biegi towarzyskie. W tej chwili już w dwóch grupach, no nawet w trzech. Dla mało zaawansowanych, dla zaawansowanych. Biega młodzież gimnazjalna. Za chwilę zaczną biegać dzieci. Mam nadzieję, że tak dojdzie do tego, że pół miasta będzie biegało.
A czy dzisiejsze spotkanie to było ostatnie w tym sezonie?
Nie, nie, nie. To jest po prostu rok temu wpadliśmy na pomysł zorganizowania biegu i jakiegoś takiego próby biegania razem i stąd ta dzisiejsza inicjatywa, bo to było mniej więcej o tej samej porze też w Milimoi i postanowiliśmy to jakoś uczcić takim krótkim biegiem i ogniskiem integracyjnym, żeby się ludzie poznali, bo zawsze, nie wiem czy wiecie, ale w Podkowie Leśnej grasują dziki, nie tylko w lesie, ale po ulicach, także bezpiecznie jest biegać po prostu w grupie.
Na szczęście nas dziki dzisiaj nie spotkały. <laughs>
Bo one w takich porach wieczornych, nocnych i rannych, ale są.
Jestem z Austrii, ale już mieszkam 15 lat w Polsce.
I długo pan biega?
Tak, od samego początku, od, nie wiem, na pewno 30 lat.
Mhm.
W Austrii, no i zrobiliśmy teraz tutaj w Polsce taką fajną grupę. Spotkamy się w weekendy, żeby tutaj w Podkowie.
Tutaj w Podkowie?
Przygotujemy się na maratonach i zawsze fajnie mieć towarzystwo i nie sam biec te długie dystanse. Jest fajnie, jest fajne towarzystwo i to jest najważniejsze.
Spotkanie biegaczy było jedną z ostatnich okazji do wizyty w kawiarni Milimoi. Z końcem października zakończyła ona swoją działalność.